Pan z wami.
Čitanje Svetog
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
<clears throat> Onoga dana Isus
Tego dnia Jezus wyszedł z domu i usiadł nad jeziorem. Wnet zebrały się koło Niego tłumy tak wielkie, że wszedł do łodzi i usiadł, a cały lud stał na brzegu. I mówił im wiele w przypowieściach tymi słowami. Oto siewca wyszedł siać, a gdy siał, niektóre ziarna padły na drogę, nadleciały ptaki i wydziobały je. Inne padły na miejsca skaliste, gdzie niewiele miały ziemi, i wnet powschodziły, bo gleba nie była głęboka. Lecz gdy słońce wzeszło, przypaliły się i uschły, bo nie miały korzenia. Inne znowu upadły między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły. Inne w końcu padły na ziemię żyzną i plon wydały, jedno stokrotny, drugie sześćdziesięciokrotny, a inne trzydziestokrotny. Kto ma uszy, niechaj słucha. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry,
u današnjem evanđelju Isusovu prispodobu o sijaču.
w dzisiejszej Ewangelii słyszeliśmy przypowieść Jezusa o siewcy.
Kako nekoć, tako i danas Isus se obraća svima.
Tak jak niegdyś, tak i dziś Jezus zwraca się do wszystkich.
Sijač je jedan, ali tla su različita, a tla smo mi, naše duše, naši životi.
Siewca jest jeden, ale podłoże się różni, a podłożem jesteśmy my, nasze dusze, nasze życie.
Isus jasno kaže da i svi mi koji ga danas slušamo možemo imati različite odnose ili ne odnose s Gospodinom i njegovom riječi.
Jezus jasno mówi, że my wszyscy, którzy dziś Go słuchamy, możemy mieć różne relacje albo też ich brak z Bogiem i Jego Słowem.
Jedan je Bog, jedna je njegova riječ.
Jeden jest Bóg, jedno Jego Słowo, a kontekst naszego życia się różni.
Konteksti naših života su različiti. Tako postoje oni kojima sjeme riječi pada uz put.
Tak więc istnieją ci, u których ziarno słowa spada na drogę.
Za takvog se kaže da ne razumije riječ, pa mu je zli otima.
O takich mówi się, że nie rozumieją słowa i zły kradnie mu słowo.
Takav je nesabran, nestrpljiv.
Taki człowiek jest nieskupiony, niecierpliwy.
Riječ ga ne pogađa jer on je stalno u žurbi.
Słowo go nie dotyka, bo stale jest w pośpiechu.
Riječ ga pohađa, ali on bježi, on nema kad.
Słowo go dotyka, ale on ucieka, nie ma kiedy.
Vrijeme mu izmiče. Prolazi kroz život, ali život ne prolazi kroz njega.
Czas mu umyka. Przechodzi przez życie, ale życie nie przechodzi przez niego.
Riječ ga ne pogađa jer on nikad nije na mjestu.
Słowo go nie dotyka, bo on nigdy nie jest w miejscu.
Nije u stanju stati, nije u stanju sjesti, nije u stanju pokloniti se, nije u stanju izdvojiti vrijeme.
Nie jest w stanie stanąć, nie jest w stanie usiąść, nie jest w stanie pokłonić się, nie jest w stanie przeznaczyć czasu.
Nedostaje mu
Brakuje mu kontemplacji w życiu.
Nije naučio prebirati po svom srcu.
Nie nauczył się rozważać w swoim sercu.
Nema kad iščitavati stranice svoga života.
Nie ma kiedy wyczytywać stron swojego życia.
A ako ne zna s Bogom, teško će i s ljudima,
Jeżeli nie potrafi z Bogiem, będzie mu też ciężko z ludźmi, bo Bóg czasami nawiedza nas również poprzez ludzi, a my lekceważymy, odsuwamy i tylko chodzimy, ale nie chodzimy jak pielgrzymi, lecz jak błądzący.
jer Bog nas nekad i po ljudima pohađa, a mi zanemarujemo, odgađamo, samo hodamo, ali ne hodamo kao hodočasnici, nego kao lutalice. I dok mi lutamo, sjeme riječi našem srcu naviče: zastani, ne boj se svoje nutrine, zašto se bojiš u nju pogledati?
I gdy błądzimy, ziarno słowa w naszym sercu mówi: zatrzymaj się, nie bój się swego wnętrza. Dlaczego boisz się weń spojrzeć?
Nećeš vidjeti ondje samo rane i prljavštine, strahove i nanesene nepravde.
Nie zobaczysz tam tylko ran, brudu, lęku i naniesionej niesprawiedliwości.
Nećeš vidjeti samo svoje grijehe i sve ono čega se sramio.
Nie zobaczysz jedynie swoich grzechów i wszystkiego, czego się wstydzisz.
Vidjet ćeš i ljepotu sjemena, vidjet ćeš sliku Kraljevstva Božjeg u sebi.
Zobaczysz również piękno ziarna. Zobaczysz kiełek Królestwa Bożego w sobie.
Svaki je početak težak, ali ne boj se zbog toga otvoriti vrata Hristu, jer ono što slijedi bit će puno ljepše, srce će biti mirnije, uši otvorenije za riječ, a ruke raširenije za potrebe onih koji su zapravo uvijek bili blizu dok si ti od njih bježao.
Każdy początek jest trudny, ale nie bój się z tego powodu otworzyć drzwi Chrystusowi, bo to, co nadchodzi, będzie o wiele piękniejsze, serce będzie spokojniejsze, uszy bardziej otwarte na słowo, a ręce rozszerzone na potrzeby tych, którzy w istocie zawsze byli blisko, kiedy ty od nich uciekałeś.
Ne boj se.
Nie bój się.
Ima, kaže prispodoba, i kamenito tlo.
Przypowieść mówi, że jest też miejsce skaliste.
Takvog se kaže da riječ prima s radošću, ali se zbog svoje nestalnosti koleba jer nema korijena.
O takim mówi się, że słowo przyjmuje z radością, ale z powodu swojej niestałości się chwieje, ponieważ nie ma korzenia.
Riječ Božja dotiče, oduševljava, zbog nje znamo nekad i zaplakati.
Słowo Boże dotyka, wprawia w zachwyt. Z jego powodu bywa, że i płaczemy, ale teraz nagle za 2 dni chcielibyśmy
Ali sad bismo odjednom za 2 dana željeli nadoknaditi 10 godina raskalašenosti. Ne ide to tako
nadrobić 10 lat rozpusty. Ale to nie jest aż tak łatwe.
U jednom trenutku pomislili smo da trebamo baciti biserje pred svinje, htjeli smo se dokazati, htjeli smo da nam netko plješće, zato smo na sebe stavljali razne maske i šminke, željeli smo biti primijećeni, privlačiti pozornost.
W pewnej chwili pomyśleliśmy, że musimy rzucać perły przed świnie. Chcieliśmy udowodnić, chcieliśmy, aby ktoś bił nam brawo. Dlatego stawialiśmy na siebie różne maski, makijaż. Chcieliśmy być zauważeni, zwrócić uwagę.
Nekoć u noćnom klubu, sutradan u crkvi, ne ide.
Niegdyś w klubie nocnym, jutro w kościele.
Ne ide tako lako.
To nie jest takie łatwe. Decyduję się, by iść do kościoła, a tu spotykam się z oporem. Ktoś czyni mi zarzuty z powodu byłego życia. Nie pozwalają mi być popularnym. A ja pomyślę, że oni tylko są zazdrośni o mnie i że mnie nie lubią.
Kako pogrešno.
Jaki to błąd.
Sam ja taj koji živi
Być może ja jestem tym, który żyje albo żył dzięki lajkom, dzięki chwili, dzięki przemijającej sławie.
čije je tlo možda kamenito, riječi viče strpljivo,
I tobie, którego podłoże jest może skaliste, Słowo Boże mówi cierpliwie, powoli. Święty Paweł nie mówi bez powodu, nie kładź zbyt szybko rąk na kimś. Niekoniecznie ten, kto nie bije ci braw, jest twoim wrogiem. Być może ten, kto bije brawo, jest fałszywym przyjacielem. Będzie bił brawa, gdy słyszy i patrzy na to, co chce usłyszeć i zobaczyć. Ale to, co najważniejsze, to to, że Pan na ciebie liczy. Być może twoja droga będzie trudniejsza, ale Bóg potrafi nawet z kamienia stworzyć chleb, dać nowe korzenie. Jeśli nawet ktoś twoje kiedyś odciął. Ciosy czasami są dobre, bo strzegą przed pychą. Gdy my trochę bardziej zwracamy się do Boga, myślimy, że wszystko zaczyna się od nas i że nasza osobista duchowość jest najlepsza, nawet jest jedyną i właściwą. Wystrzegaj się pychy, wystrzegaj się spektaklu. W prostocie codziennego życia wiarą wyrosną korzenie i skrzydła. Nie bój się i nie rezygnuj od razu po pierwszej porażce.
Ima i trnje.
Są i ciernie. O takich mówi się, że z powodu troski i bogactwa doczesnego słowo nie może się pokazać. Wiary nie można kupić. My ludzie łatwo przyzwyczajamy się do wygodnictwa i karmimy się środkami zastępczymi. Słowo chce nas wyzwolić, ale my mu nie pozwalamy. Albo nie pozwala mu zły. Ale i z cierni, z tych cierni przemawia głos.
Nas nezadovoljne, frustrirane, nesretne, viče po praznini naših duša, oslobodi prostor.
Woła poprzez nas niezadowolonych, sfrustrowanych, nieszczęśliwych. Woła z pustki naszych dusz. Zrób miejsce.
Nisi sretan kad imaš puno, nego kad ti malo treba.
Nie jesteś szczęśliwy, gdy masz dużo, lecz gdy niewiele potrzebujesz.
Neće u grob s tobom ni karijera, ni titula, ni novac, ni čast, ni auto, ni sat, pa ni prijatelji koji tvoji nisu, a i sam to znaš da nisu.
Nie pójdą z tobą do grobu kariera, tytuł, pieniądze, honor, auto, zegarek, ani też przyjaciele, które nimi nie są. A i sam wiesz, że nimi nie są.
Poslušaj glas, otvori mu prostor.
Posłuchaj głosu, otwórz dla niego miejsce.
A ima i dobra zemlja.
Ale jest też dobra ziemia.
Ovi konteksti kamena, trnja i lutanja nisu izrečeni da se s njima pomirimo i počnemo sebe opravdavati.
Ten kontekst kamieni, cierni, błądzenia nie są wypowiedziane, abyśmy się na nie zgodzili i zaczęli się usprawiedliwiać.
Bit priče o sijaču nije u našim kontekstima, a mi ljude znamo ponekad gledati po njihovim kontekstima.
Istota przypowieści o siewcy nie leży w naszym kontekście, a my ludzie często patrzymy zgodnie z ich kontekstem.
U njegovoj kući se pije, neće od njega ništa biti.
W jego domu się pije, nic z niego nie będzie.
U njegovoj kući ima puno bluda, on ne može uspjeti.
W jego domu jest wiele nierządu, rozpusty, nie może mu się udać.
To je laž. Kako lako zanemarimo Božju milost.
Jakie wielkie kłamstwo! Jakże łatwo lekceważymy łaskę Bożą, a właśnie łaska Boża i nasza odpowiedź na tę łaskę są kluczem tej przypowieści, a nie nasze konteksty, bez względu na to, jakie były.
Upravo je Božja milost i naš odgovor na tu milost ključ i ove prispodobe, a ne naši konteksti, kakvi god oni bili. Jer Bog sve to zna u dobro okrenuti.
Bo Bóg wszystko to potrafi przemienić w dobro.
Nismo mi ni sudbinski nestalni, ni sudbinski lutalice.
My nie jesteśmy losowo niestali, czy też błądzimy.
Isus je znao reći da su djeca baštinici kraljevstva.
Jezus mówił, że dzieci osiągną Królestwo Boże.
Zato nekad, brate i sestro, u nekom ispitu savjesti ili u kontemplaciji nad svojim životom pokušaj se sjetiti svoga djetinjstva.
Dlatego, bracia i siostry, czasami w kontemplacji nad własnym życiem albo w rachunku sumienia spróbuj przypomnieć sobie swoje dzieciństwo.
Što si tada želio biti?
Kim wtedy chciałeś być?
Što si volio činiti?
Co lubiłeś robić?
Sveti Franjo je primjerice kao mladić volio pjevati i razveseljavati ljude po igrankama.
Święty Franciszek, przykładowo, jako chłopiec, lubiał śpiewać i rozweselać ludzi na zabawach, a u schyłku życia oślepł i jako niewidomy napisał pieśń stworzeń.
A pred kraj života oslijepio i kao slijep napisao pjesmu svih stvorenja. Nekad u moći pjeva ispraznoj slavi, a pred smrt i slijep vidio ljepotu sunca, mjeseca i zvijezda.
Czasami w mocy śpiewał chwalę, ale przed śmiercią niewidomy ujrzał piękno słońca i gwiazd.
Sjetimo se starozavjetnoga Josipa i njegovih snova.
Przypomnijmy sobie Józefa ze Starego Testamentu i jego marzeń, jego snów.
On ih je tumačio na način da će on biti veći od svoje braće i da će se njegova braća njemu klanjati.
On tłumaczył je w ten sposób, że będzie większy od swoich braci i że jego bracia będą oddawać mu pokłon.
Znamo kako je završio i onda prodan u Egiptu.
Wiemy, jak to się skończyło.
Bog se baš njime poslužio da svoju veličinu nad braćom pokaže tako što njima gladnima daje kruh.
Sprzedany do Egiptu. A Bóg właśnie nim się posłużył, aby swoją wielkość nad braćmi okazał tak, że im głodnym dał chleb.
Gledajte svoju veličinu
I w końcu swoją wielkość pokaże w służeniu.
Puta i progona da se to shvati.
Ale musiał przejść przez tę drogę prześladowań, aby to zrozumieć.
Mojsija kao dijete iz vode izvadili, a Bog preko njega, upravo preko voda izbavio svoj narod.
Mojżesza wyjęli z wody jako dziecko, a Bóg za jego pośrednictwem poprzez wody wybawił swój naród.
Mogli bismo slične priče biblijskih likova nabrajati u nedogled,
Moglibyśmy podobne opowieści z Biblii, postaci wymieniać w nieskończoność, ale istotne jest, że ich opowieści mogą stać się naszymi.
a bitno je da njihove priče mogu postati i naše priče. Jesi li se kao djevojčica svojim lutkama možda igrala savršene majke?
Czy jako dziewczynka być może bawiłaś się swoimi lalkami w doskonałą matkę?
Možeš to i danas biti, makar ne imala ni jedno svoje.
Dziś również możesz nią być, choćbyś nie miała ani jednego swojego dziecka.
Puno si možda plakao.
Być może bardzo płakałeś, a później może właśnie ty będziesz dostrzegał tych, których nikt nie zauważa.
Možda ćeš kasnije baš ti primjećivati one koje nitko ne primjećuje. Htjela si sa 5, 6, 7 godina dati život za Krista.
Chciałaś w wieku 5, 6, 7 lat oddać życie za Chrystusa.
A možda završiš kao Terezija Avilska, zatvorenom samostanu.
Być może będziesz jak Teresa Awilska w zamkniętym klasztorze.
Okupljao si oko sebe susjede i pravio im predstave.
Gromadziłeś wokół siebie sąsiadów i przygotowywałeś przedstawienia.
Možda završiš kao Hristov svećenik.
Być może będziesz kapłanem Chrystusa.
Igrao se vaganjem.
Może bawiłeś się koparką i to też być może daje jakieś przesłanie.
Možda i to neku poruku šalje. Braćo i sestre, svima nam se u jednom trenutku života taj djetinji pogled i polet zamute.
Bracia i siostry, wszystkim nam spojrzenie dziecięce i ten polet bywają zamącone, ciernie, grzechy, błądzenia, poszukiwania, walki, rozczarowania, krzyże.
Trnje, kamenja, lutanja, grijesi, traženja, borbe, razočarenja, križevi. Ali imaj povjerenja u Gospodina.
Ale miej zaufanie do Pana.
Prepusti se njegovom vodstvu.
Oddaj się Jemu prowadzeniu.
On će složiti, on će zacijeliti, on će ti pomoći da oprostiš, prihvatiš i zavoliš.
On wszystko ułoży. On opatrzy. On pomoże, abyś przebaczył, zaakceptował i pokochał.
Ništa što si u životu prošao nije uzaludno.
Nic, przez co przeszedłeś w życiu, nie jest nadaremne.
Jučer nas je tome učio sveti Ilija, kad mu se u jednom trenutku ni živjet više nije dalo, toliko je bio razočaran, najviše u sebe.
Wczoraj uczył nas tego święty Eliasz, kiedy w pewnym momencie już nie chciało mu się żyć, był tak bardzo rozczarowany, najbardziej sobą.
Bog ga pohađa šapaču laganog vatora i kaže: Ilija, ustani, jedi i pij, pred tobom je još dalek
A Bóg go nawiedził w powiewie lekkiego wiatru i powiedział Eliaszu: wstań, jedz i pij, bo przed tobą jeszcze daleka droga. Amen.